Okazuje się, że moja postać nie umie pływać. Faktycznie, utopiłem się. <laughs> No, te lasery się wystarczająco szybko ruszają, żeby mieć problem je ominąć. O, na żadnym nie oberwałem, czyli da się to wyczuć. Teraz wyczuć moment idealny. Teraz. O, pięknie, ładnie. O, I love you too, biohack. <laughs> Świetne. Siema, gram sobie w Yars Rising. Jesteśmy naszą piękną kobietą. Nie wiem, czemu zawsze zaczynam od jesteśmy, ale no cóż, jesteśmy. Teraz muszę się dostać, w sumie nie wiem gdzie. Gdzieś do przodu na pewno. No, o, jest tyle. Ja się cofam teraz. Bo tam był boss, a ja muszę się dostać. Nie, to tu to się klikało. A ja muszę się dostać piętro niżej, dobra. Dobra, wszystko jasne, już tam lecę. Teraz jak dobrze rozumiem, to muszę tylko zejść na dół i wskoczyć niżej, bo tam jakaś winda jest czy coś w tym stylu. Nie wiem, nie wiem. A przy okazji, jak już sobie jedziemy na dół, to jeżeli podoba się tobie co robię, to zapraszam do subskrybowania kanału, zostawienia solidnej łapki w górę i do napisania jakiegoś pięknego komentarza, do którego przypnę serduszko. Jesteśmy w windzie, którą chyba, w sumie chyba już jechałem, niemal nie jestem pewny. O, może to jest szybka podróż, a jestem chyba tutaj, więc muszę wskoczyć tu, jak dobrze rozumiem? A nie, ja jestem w 13, to ja muszę do chyba Lobby East, na Lobby East jechać. Dostałem coś i widzę, gdzie to jest, tylko na razie nie mogę się tam dostać. Jak dobrze pamiętam, to ta gra jest, nie, na pewno ta gra jest Metroidvanią, więc pewnie dostanę się tam albo za jakiś czas, albo dostanę się tam, jak zdobędę jakiś specjalny sprzęt. Teraz mam dwie drogi. Jedna prowadzi chyba na bok budynku, więc tu coś będzie. O, są drzwi zablokowane, nie mogę tędy przejść, więc lecimy sobie tam. <gasps> Woda! A ciekawe, co woda mi robi. Okazuje się, że moja postać nie umie pływać. Faktycznie, utopiłem się. <laughs> Jak można pływać nie umieć w takim świecie, w którym się żyje? Znaczy, tak mi się wydaje, może w przyszłości już wszyscy będą umieli wszystko robić, pływać, wiecie. Pływać, tańczyć, grać i śpiewać, no na to by chodziło. A propos przyszłości, to naprawdę dobry serial, film bardziej. Film na Netflixie oglądałem, który nazywa się Brzydcy. Polecam wszystkim, bo właśnie tam jest taka sytuacja, że mamy świat taki w przyszłości i musimy sobie z nim... O, nie mogę, bo tam... O, to lata za mną, ciekawe. Mamy świat, który jest, wiecie, taki w przyszłości, ludzie są jacyś inni, dziwni i tym podobne. I oni muszą, wiecie, robią sobie operacje, żeby być piękni i najpiękniejsi na świecie. I to jest głównie cała fabuła tego filmu. No i później się tam dzieją rzeczy, bo niektórzy nie chcą być piękni, chcą być mądrzy i tym podobne. Przez chwilę zacząłem się zastanawiać, czy dźwięk nie jest za głośny. Mam zawsze tą samą manię, że coś jest za głośne albo za ciche dla mnie. Ale sprawdziłem sobie na poprzednim odcinku i jest git, więc nie będę nic zmieniał. Jak jest git, to jest git. Zapiszmy sobie. O, i teraz będziemy mieli pewnie bardzo dużo etapów wody zwyczajnych. Udało mi się zrobić etap wodny. O, mamy przestrzenie 3D teraz. Teraz pytanie, czy ja muszę bokiem przejść, czy po prostu? No, te lasery się wystarczająco szybko ruszają, żeby mieć problem je ominąć. Obrywałem większością, tak szczerze. Zdechłem w najgłupszy możliwy sposób. Wlazłem w przeciwnika niechcący, bo walczyłem z nim, a ciężko go było ubić. O nie, ja muszę to wszystko powtarzać teraz, prawda? No nie. No i powtarzamy etap z laserami, które bardzo dziwnie się poruszają i ciężko jest wyczuć, kiedy mam się ruszyć tak naprawdę. O, na żadnym nie oberwałem, czyli da się to wyczuć. A ja to jestem wyczuty. O, to jest ten przeciwnik, który mnie ubił. A teraz ja go pokonałem. Tam na dole w ogóle są jakieś ściana laserowa i tutaj widzę, że tu nic nie zrobię, bo nie mogę w skoku używać tej umiejętności włączania ścian, nie? Ja coś czuję, że dostanę umiejętność odbijania się od ściany w jakiś logiczny sposób. Czas na hakowanko, moja ulubiona czynność. W sumie to hakowanie jest mega przyjemne, także powiem szczerze. Dobra, naładowany pocisk mam. To nie wiem, czy ja nie zrobimy większej tu szpary. I dopiero teraz strzelił maybe. O, jakoś tak. Trafiłem za pierwszym, jakim jestem świetnym graczem. O, i tutaj właśnie przydałaby się ta właśnie umiejętność, o której mówię, że odbijanie się od ścian w jakikolwiek sposób. Tu mam jakieś wejście jeszcze, do którego się udam, bo mnie bardzo ciekawi. I może tu dostanę jakąś... O, a co to? Serio? To pokój tylko z kryształami? Ostatnio były lepsze te pokoje. Ogólnie, a propos, pozwierzę się trochę, no czasami trzeba. Akurat podczas grania w nową gierkę, którą szczerze powiedziawszy dostałem od twórców i pomimo tego, że ja sobie sam mogę wybierać te gry w większości, wiecie, że oni mi podsyłają, mówią, ej siema, masz taką i taką grę, jakbyś chciał jakiejś z tych, ja sobie mogę wybrać. Ale to nie zmienia faktu, że będę jak, bo tak jak już mówiłem kiedyś, będę robić kanał na zasadzie recenzji i będę starał się jak najbardziej obiektywnie, No wiecie, nie swoją miarą to oceniać. O, także, znaczy, chciałbym zrobić to tak, że oceniać to będę starał się profesjonalnie, na zasadzie co jest w grze dobrego, co jest złego, co można by było zmienić, ulepszyć albo co innego, ale też jak najbardziej będę to też oceniać na zasadzie, co ja sądzę o tej grze, czy mi się podoba, czy była grywalna. I to, że dostałem jakąś grę, nie będzie oznaczać, że jakkolwiek inaczej uważam o tej grze. A chciałem dojść do... W ogóle to jest temat poboczny, przypadkiem go zacząłem. Ostatnimi czasy totalnie nie ogarniam swojego czasu pracy. Zacząłem jeszcze z Twitcha sobie wrzucać, jak to się nazywa, te, można powiedzieć takie skróty, shorty, znaczy shorty na pewno nie, ale takie można powiedzieć skróty transmisji, gdzieś tam tylko wycinam dany fragment, gdzie grałem w coś, albo coś robiłem, na przykład nie wiem, oglądałem YouTube'a czy cokolwiek innego i to wrzucam. To mi zżera dodatkowo 2 godziny często, 3, bo to tak, obrabia się strasznie długo, nie wiem, z 20 minut załóżmy się obrabiałem wszystkie filmy. To i tak nie jest dużo, nie? No bo kiedyś jak obrabiałem, to obrabiało się to maksymalnie, ten minimalnie z 3 godziny na mega starym komputerze. O, ale <gasps> to mi wybuchło. Tego się nie spodziewałem. Więc obrabia się to dużo szybciej niż obrabiało się to kiedyś. Musiałem się skupić chwilę, dobra. Ale wrzucanie na YouTube'a. YouTube ma taką strasznie dziwną blokadę, że jak coś się, nie wiem, wrzuca kilka rzeczy naraz, to upload nagle spada do zera praktycznie i trwa to niemiłosiernie długo. Jak na przykład film 40-minutowy wrzucam załóżmy 20 minut, tak 3 filmy 40-minutowe już potrafię wrzucać 3 godziny. <clears throat> Co jest straszne. I to mi strasznie dużo czasu zajmuje. I tak sobie pomyślałem, że w sumie 15 godzina to jest idealny moment, żeby sobie nagrać odcinek. Nie jest za gorąco, nie jest za zimno. Szczególnie, że zima nadchodzi, to już w ogóle nie będzie gorąco. Mam taki czas, że wiecie, to jest 15 godzina, to jest idealny czas, gdzie jestem w miarę wypoczęty, w miarę ogarnięty, w miarę wszystko ogarniam i idealnie mi się nagrywa wtedy. A tu coś mam? A tu mogę jeszcze niżej zejść. Ja chyba nawet muszę. Więc sobie tak właśnie teraz, nagrywając ten odcinek, pomyślałem sobie, że w sumie mogę nagrywać o godzinie 15, ale nagrywam to teraz o 15 i nie wrzucę tego na 18, nie ma opcji, bo jak kiedyś po prostu przyspieszałem te odcinki, na przykład Isaaca tak robiłem, Isaaca się mega przyjemnie nagrywało i ten obrabiało, bo ogrywanie Isaaca to jest powiedzmy z godzina, no jednak to jest długa gra. Właśnie coś dostałem, że przyszedłem ten, nie? Isaaca się dosyć przyjemnie grało, to fakt, no często godzina, no bo to jest jednak długi gameplay. A, muszę to jakoś rozwalić, a nie mam czym na razie. Nie mam ładowanego pocisku jak w Megamanie. <clears throat> To obróbka trwa dosłownie 5 minut, nie? Bo wrzucałem sobie w program całą grę, przyspieszałem ją o tyle, ile zwykle i to było dosłownie wszystko. No teraz to niestety trochę dłużej trwa, no bo jednak jak mam materiał godzinę, ponad dwie, na przykład Intravenous wczoraj dosłownie, jak to nagrywam, <clears throat> to no nagrywka trwała mnie dosłownie 2 godziny, dosłownie, co do minuty, bo męczyłem się, żeby nie mieć odcinka na zasadzie gadam i się wywalam, nie? Chciałem coś osiągnąć w grze, więc musiałem się postarać. Dlatego 2 godziny. Obróbka tego trwała kolejną godzinę, program to zmontował w jakieś, no bo tam wyszło z 13 minut, więc zmontował to w jakieś 3 minuty niecałe może. Wrzucanie tego na YouTube'a też jakoś długo nie trwało, ale sam fakt, że zrobienie tego odcinka trwało mnie 3 godziny z hakiem. Męczarnia, ale przyjemnie, mi się to podoba, ja tam to lubię. Tylko no mówię, no jeżeli nagrywam odcinek o 15, nie wrzucę go na 18, nie ma opcji. Chyba że tak jak teraz na przykład siedzę i cały czas gadam, to tutaj wycinek będzie bardzo mało. Gdzieś tak prowadziłem odcinki, pamiętam te czasy. Ale no tu, jak cały czas gadam, się nie zamykam, no to tych momentów, w których jest cisza, w których po prostu biegnę i nic nie robię, w których zwyczajnie nic nie muszę robić tak naprawdę. Jak ja mam to otworzyć? Nie mogę, pewnie teraz dostanę opcję otworzenia tego. Tak obstawiam tylko. No to Obrabianie tego odcinka będzie mega przyjemne i mega szybkie. Ja muszę to zrobić. O, to jest betonowa ściana, którą muszę rozwalić tylko kanonem. Ciekawe. A te pociski mi nie ułatwiają. Mogę je zniszczyć? Nie, nie mogę. O nie, one przez ścianę latają, ale bzdura totalna. Ja muszę tutaj pół ściany rozwalić, żeby się dostać do tego. Tu mi się wydaje, że jest opłacalne strzelić, no może trochę wyżej. Te pociski mnie denerwują strasznie mocno. Bo on tutaj przelatuje bardzo często. Dobra, powiększyłem sobie szparę i niestety. 9 sekund mi zostało. Oj, się wywaliłem. 7 sekund mi zostało i się wywaliłem. Ej, to jest mega ciężkie, tak szczerze. Te pociski są denerwujące. Dobra, teraz wyczuć moment idealny. Teraz. O, pięknie, ładnie. Więc zwyczajnie ten odcinek, kontynuując sam to, co mówiłem. Przy okazji zobaczę, co mogę robić, bo nie wiem, co to jest. Destroyer Missile. Jakaś broń, która będzie niszczyć te twardsze ściany, obstawiam. Y to się odpala. Dobra, fajnie wiedzieć. Faktycznie mam jakiś taki mocniejszy. O, mam ich ileś, czyli będę musiał je ładować jakimś cudem. A, i teraz będą ze skrzynek i z tych różnych rzeczy wypadać mi przy okazji jeszcze nie tylko kryształy, ale też dodatkowe pociski. A, i na jedną ścianę idą 3 pociski. Najgorzej, bo ten Y mam taki, nie wiem, jakby był sklejony. Gdzieś tam musiał albo się woda dostać, albo coś musiałem zrobić, że się nieprzyjemnie go klika. Tak nie czuję satysfakcji z klikania, zdarza się. A ile to bije w ogóle? Na strzała i bierze. Fajna broń, bardzo fajna. Więc, no, kontynuując. Po prostu tego odcinka nie wrzucę, wybaczcie mi, przepraszam, usłyszycie to dopiero jak już zobaczycie ten odcinek, co prawda, ale wybaczcie mi, staram się ogarnąć swój czas, swoje życie, swoje nagrywki, YouTube, Twitche i tym podobne, bo tego sporo się nagromadziło i ja wiem, że są youtuberzy czy streamerzy, którzy mają 20 kanałów, ale mają takie ułatwienie, jakim jest montażysta. Ja na montażystę, choćbym bardzo chciał, nie mogę sobie chwilowo pozwolić, więc muszę sobie radzić z tym, co mam. No, czyli ze swoim czasem głównie. Dobra, tu sobie przejdźmy, tu mamy kolejnego haka. A, czy to nie będzie mi po prostu dawało życia? Dobra, tu mamy ten pocisk, który muszę jak najdalej wyciągnąć, bo on mi troszeczkę przeszkadza. Bo szczerze powiedziawszy, jakbym mógł sobie pozwolić tak, o po prostu na montażystę, nawet najtańszego, żeby po prostu robił to, co mu każe i tyle, to moje, no dużo łatwiej by mi się pracowało, tak? No bo już nie musiałbym na przykład, nie wiem, te filmy na YouTube to jeszcze bym sobie montował swoje na Paperboya, bo mega przyjemnie mi się to robi, ale nie musiałbym montować tych wszystkich filmów z Twitcha, tak? I mogłyby być lepsze, bo ja tylko wycinam tylko fragment gry czy tego, co robiłem. Dostałem dodatkowe życie, które sobie wstawimy. Ja później mogę to przekładać jakoś? Mogę. Wstawię sobie to na razie tutaj, niech leży. Nie wiem, co jest na dole. Śmierć. Już wiem, co jest na dole. <laughs> Oh, I love you too, biohack. <laughs> Świetne. Oj, nie doskoczyłem. Ja w ogóle muszę na górę iść? To ja nie wiem. A, taką stronę to działa. No tam nie wejdę, bo tam winda jest i tam powinien winda schodzić, więc trzeba iść tutaj. O, nie! Zdążyłem, dobra. Tu poczekamy sobie chwilę. Zauważyłem, że są dwa rodzaje, można powiedzieć, skrzynek. Z przeciwników i z takich jakby pojemników leci życie. A właśnie, co mi daje to? Bo ja tak wiem sobie. Mam, zwiększa mi się additional o 15% życia. Aha, czyli taką ilość życia, tak? Dobra, dobra. Czyli mamy tak, z przeciwników normalnie wypada życie, z tych skrzynek takich jakby, nie wiem, naprawczych, ja wiem jak to nazwać. Skrzynki montażowe, to wypada, co zostanie? To wypadają te amunicja do moich rakiet, fajnie, fajnie. I na przykład w tej chwili, znaczy fajnie, że to nie jest losowe, bo mogłoby być tak, że miałbym słabe RNG i nie miałbym amunicji. Ale z tych wszystkich metalowych wypada ten mocniejszy atak. Fajnie, jakbym jeszcze dostał boosta, który mi pozwala na wypadanie więcej tych amunicji. To mega byłoby spoko. O, z tych ścian też wypada to, w sumie fakt, no bo też jest ten sam kolor. Au, myślałem, że to jest ten, gdzie mamy trzy, że dwa po bokach, a tamte były po skosie, mogłem się domyśleć. Tu nadal potrzebuję tego odbicia się od ścian. Tu mam tą windę, więc skoczymy sobie na prawo. A, tamte lasery, myślałem, że to są ten, po skrzyżowaniu i po środku jeszcze jeden laser, myślałem, że to to. Jakiś nowy przeciwnik nam się ukaże, bo jest jedno otwarte. Są jakieś biologiczne eksperymenty.
O, co moja firma robiła? Obstawiam, że to będzie nasz przyjaciel. Zaraz wytłumaczę dlaczego. Dlaczego go ranisz. A to też jest jeden z nich pewnie. I uciekł. Dobra, ci kosmici w tych tubach. No nie skończę, no cały czas będą cutscenki, no denerwujące. Z tego, co sobie poglądałem, bo była taka cutscenka taka większa, nie? Cofnięcie się, o ile miałam 5-6 lat i ten kosmita, jak mieliśmy 5-6 lat, wszedł do naszego pokoju, pogadaliśmy z nim, pokazaliśmy mu, co umiemy zrobić, on nam pokazał, co on umie zrobić i ostatecznie on dał nam to umiejętność na ręce, dzięki której strzelamy, wiecie, ten tatuaż, który pozwala nam na różne takie rzeczy, więc on raczej jest dla nas przyjacielski, ale obstawiam, że to może być właśnie trochę bardziej skomplikowane. Czy to jest walka z bossem w ogóle? Czy to jest zwykły przeciwnik randomowy? Ciekawe, jak se stanę i będę strzelał, to po prostu tym kanonem to się zatrzymuje w miejscu. O, robak mi ucieka. Dobra, nieważne, jestem debilem. Załadowałem, po czym sam siebie strzeliłem. On chyba szybciej biega jak ten, jak nas widzi. A może nie, może mi się tylko wydawało, że on szybciej biega. Otworzyłem sobie przejście przy okazji, tracąc życie. O, i takie mutanty biologiczne teraz będą biegać po mapie. Oj, dużo was tutaj troszeczkę. Elektryczna ściana, nie mogę po niej przejść. Ja to akurat potrzebuję. Dają mi życie, a czemu? Nie zawsze te tuby dają mi amunicję, więc jakaś na to szansa. Nie, no trochę syf. A ja chyba tutaj i tak nic nie zrobię na razie. Tam nie wejdę bez elektryczna ściana. Oj, wiedziałem, że to się stanie. A, dużo was tutaj. O, mam więcej życia, patrzcie, 102% mam. Znaczy, wiem przez co, ale dopiero zauważyłem. To 8, czyli do pewnie 115 podskoczy, no bo jak 15% ze 100, no to 15. 15% ze 100 to 15, to nic dziwnego. Ciekawe, czy mogę ich zniszczyć tym pociskiem. Nie, nie mogę. Sprawdzone. O i kolejny hak, hak terminal. Bardzo się cieszę. Ja to muszę wszystkich ubić, jest taka szansa, że tego robaka też muszę się pozbyć. Panie robak, czy ma pan jakąś... No chyba biega po jakimś tamtym swoim schemacie. Znaczy na pewno, nie oszukujmy się. Trafiłem, akurat do góry poszedł. Właśnie to było najprostszą rzeczą kiedyś w grach, na Pegasusy, na Game Boye i na wszystko w sumie inne, że te gry były schematyczne. Wiecie, na przykład taki Mega Man 6, znaczy szóstka, nie wiem czemu szóstka, po prostu Mega Man, chyba wszystkie ograłem w życiu. Wiele przeszedłem całych, a wiele po prostu gdzieś tam po prostu grałem, wiecie, tam zagrałem parę razy i tyle. To wiele Mega Manów było schematycznych i te bossy po prostu atakowały tym samym schematem, dlatego dało się to ogarnąć. Nawet jak boss był mega ciężki, a mieliśmy gówno brońkę, która mu nic nie robiła, to dało radę to zrobić bez problemu. No i to zauważam, że to nadal jest taki, można powiedzieć, poniekąd problem, ale fajnie, bo przynajmniej jest szansa, żeby wygrać jakkolwiek, żeby pokonać jakiegoś tam przeciwnika, że są schematyczne. Tego co widzę, to jednak randomowo lecą te rzeczy ze skrzynek. Nie zawsze skrzynka daje mi amunicję, a nie zawsze te beczki też na przykład dają mi amunicję. Chciałem powiedzieć, że życie, ale życie to chyba zawsze mi dają. Jakiś hopsajek. Będzie pewnie kolejny hopsajek. O, teraz dwa hopsajki są. One plują! Jakie w ogóle chamy! Coś czuję, że teraz idziemy po umiejętność skakania po ścianach. No nie ma opcji, żebym jej nie osiągnął. Nie wiem, czy do góry, czy na dół. Raczej do góry nie, bo nie mogę tam przejść. Więc zejdźmy sobie na dół. Nie wiem czemu, jak chodzę po tych kanałach, to kojarzy mi się to z Battletoadsami. O, ty chamy, nawet nie wyszedłem stąd. Kojarzy mi się to z Battletoadsami bardzo mocno. Ałała, bo oberwałem. Och, piękne Battletoadsy, jedynka czy dwójka. Teraz jest jakaś odnowiona wersja, ale nie grałem. O, ten plujek nie dość, że pluje, to jeszcze zostawia na ziemi taki coś ala kwas, który jak wejdę, to oberwę po prostu. Dopiero zauważyłem, bo nie zgadniecie, wszedłem w niego. Oj, zapomniałem, że przecież ona nie umie pływać. Se wskoczyłem randomowo do wody. Ja to nic nie zrobię. Ona musi albo dostać umiejętność pływania, albo iść gdzie indziej. <laughs> Skaczemy tutaj. Ło, ale kolory się zmieniły. No i teraz dostaniemy umiejętność skakania, to jestem pewny. Jestem debilem i znowu w siebie strzeliłem. Dobrze, że to tylko 5% mnie bije. Czy te pociski mi coś robią, czy nie? Bo nie wiem, czy mogę w nie wlecieć w sumie. Oj, zielony jest 3 razy szybszy. Dobra, pociski mnie biją. Dobra, to fajnie zapamiętać. 15%, jeszcze kilka prób mamy. Trafiłem. Za pierwszym, No co ty, że tu będzie... A, teraz mam blokadę. Patrzcie, no. Chamy i prostaki. Dobra, nie ruszam.
No nie, on poszedł po ścianie akurat. Sam siebie strzeliłem. I od nowa muszę całą sekwencję. Oj, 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 to jest mega problematyczne w takim razie. 5% życia, 5% życia, powtarzam. Dobra, zestrzeliłem go. Teraz od góry będzie lecieć pocisk. Ja muszę na te pociski randomowe uważać, nie? Trafiłem i to był ostatni. Ja musiałem tylko dwa razy go trafić, a ja tyle <laughs> razy przegrałem. Najgorzej na świecie. Grasshopper Legs. I umiejętność skakania po ścianie. Mówiłem, że będzie taka umiejętność. Widziałem coś po ścianach. Po prostu muszę się trzymać ściany i skakać. Ale to jest tak przewidywalne, że kosmos, nie? No nie, jakaś mucha mnie zestrzeliła i umarłem. <laughs> Nie mogę. Ej, czy ja stracę nogi teraz, czy? A, tu mam zapis najszybszy, dobra. Czyli po uzyskaniu nowej umiejętności dostaję zapis. Fajnie wiedzieć ogólnie. I teraz zakładam, że albo... Nie, tu na górę się nie da. Albo dostanę umiejętność lewitacji, albo biegania po wodzie. Ewentualnie pływania, też jest taka opcja. W sumie też fajną opcją byłoby na przykład uzyskanie jakiegoś double jumpa czy coś w tym stylu. Teraz jakiś okropny etap, w którym da się wskoczyć. Mówiłem, że się da, ale było mega ciężko. A nawet nie wiem, czy ja tu muszę iść. Bo nie wiem, może to jest etap, w którym później powinienem być. Ale przeskoczyłem, bo jestem uparty i głupi i będę to powtarzał tak długo, aż przejdę. <gasps> Patrzcie, jednak coś tu jest. O, jakieś haki, czyli coś dostanę tutaj. To jest jakieś ukryte przejście fajne, bardzo się cieszę. Czemu strzelasz we mnie, przyjacielu? Ale jesteś szybki. Oberwałem. Jezu, jego prędkość światła jest mnie dobija. Dobra. O, to było tak ryzykowne. Strzeliłem akurat, jak we mnie leciał i to było tak ryzykowne, że prawie umarłem, ale przeżyłem. Dostałem kolejny panel, który mi daje. Kiedy jest aktywowany, przeciwnicy dropią jeden additional trion upon defeat. Czyli dają te, jak rozumiem, nabój do kanona, tak? O to chodzi. Chyba tak. Nie jestem pewny. Strzelam po prostu. Ale możemy to przetestować, bo tu jest sporo przeciwników biegających. Oj, tu nie chciałem wpadać. Tak, dobrze mówię. Po prostu dostaję teraz naboje z przeciwników. Okej, no fajnie, fajnie. Fajna opcja, powiem szczerze. Bo teraz nie muszę szukać tych narzędzi do ładowania pocisków, nie? No i teraz tak sobie pomyślałem. Ciekawy jestem, czy jest jakaś gra metroidvania, w której nie musimy zabijać bossów. Wiecie, że nie musimy walczyć z bossami. Jeżeli znacie taką, to podeślijcie mi nazwę, bardzo chętnie ją sprawdzę, a może nawet ją ogram. Bo jestem ciekawy, bo wszystkie metroidvanie, które znam, polegają na tym, że zdobywamy nowe narzędzie i idziemy walczyć. Poniekąd gry zagadkowe też są metroidvanią, bo też nie przejdziemy dalej, póki nie odblokujemy jakiegoś etapu, ale no. Myślę, że możemy sobie w tym miejscu zakończyć. Było miło, ale się skończyło. Widzimy się w następnym odcinku. No i trzymaj się.